Komu podoba się taki bukiet hortensji z ogrodu? Przepiękne kolory, naprawdę. Wygląda to prześlicznie. Niebieskie, różowe, jasno-różowe, białe, zielone. No, hortensje mają w sobie tą moc, naprawdę. Są przepiękne.
W nocy u nas szalała straszna burza, błyski rozjaśniały niebo, wiał wiatr bardzo silny, a później przyszła taka ulewa. I ja właśnie przyszłam tutaj teraz do ogródka warzywnego z nadzieją, że będzie mi się doskonale plewiło chwasty, a chwasty w truskawkach rosną bardzo szybko, niestety. Potrafią błyskawicznie wyrosnąć. Ja tutaj plewię i plewię i cały czas te chwasty są. Więc teraz jest dobry moment, aby się ich właśnie pozbyć stąd.
Rosną tutaj maliny lipcowe i wyrosły już długie pędy jednoroczne. Je trzeba przyciąć tak mniej więcej na metr sześćdziesiąt wysokości i zostawić, ponieważ na tych jednorocznych pędach w roku następnym będą owoce. Natomiast te, które w tym roku owocowały, powycinam nisko nad ziemią. Mogłabym oczywiście, może nawet spróbuję, włożyć do rębarki i wszystkie ścięte maliny wyrzucić na kompostownik. Nie mogę wyrzucić na rabaty, ponieważ maliny bardzo często chorują, więc chyba lepsza opcja będzie je pociąć w rębarce i wyrzucić na kompostownik, ponieważ tam temperatura dochodzi do prawie stu stopni, więc mam nadzieję, że chociaż częściowo zabije różne choroby. Natomiast na rabatach mogłyby spowodować, że inne rośliny zaczęłyby chorować. Zabieram maliny ścięte do rębarki. Daję nasiona ptaszkom cały rok, nie tylko zimą, ale również przez wiosnę, lato i jesień, ponieważ ptaszki się pierzą i potrzebują wtedy bogatego w białko pokarmu, a są bardzo osłabione, nie mogą daleko latać, więc daję im pokarm tutaj na miejscu, a w ogrodzie mamy mnóstwo ptaszków, mają one nasiona, robaczki, owoce, więc są tutaj przyzwyczajone do stałego pokarmu.
Glicynia wisteria wiosną, przepiękna, fioletowa, pachnąca, ale latem można powiedzieć, że jest to trochę utrapienie, ponieważ pędy bardzo szybko rosnące, bardzo ekspansywne. Trzeba ją cały czas ciąć i to mocno ciąć, ponieważ szybko bardzo odrasta. Mam śniadanko dla króliczków i świnek. Chodźcie tutaj, moje maleńkie. Później wam jeszcze przyniosę ziarenka. One uwielbiają wszystkie owoce. Bardzo lubią skórki z arbuza, lubią kiwi. E, oczywiście cytrusowe nie, cytrusowych nie wolno im dawać. E, lubią jabłuszka, gruszki, czy z ogrodu brzoskwinie, śliwki, wszystko zjedzą, malinki. Zwierzątka są kochane, zwierzątka są fajne, bardzo ciekawe, zawsze coś robią, ale trzeba im zapewnić nie tylko pożywienie, ale oczywiście jeszcze sprzątać obejście. Mimi, chodź malutka, chodź, Mimi jak zwykle ze mną, ale na szczęście króliczkom ani świnkom nic nie robi, czyli im nie zagraża, jest bezpieczne są tutaj. Chociaż na początku troszeczkę do nich startowała, ale ja ją uczyłam, że nie wolno i chyba się nauczyła. Ale gdzie są świnki? Uciekły. Nie, nie uciekły. Są, jedzą. Pałaszują arbuza. A raczej wystraszyły się mnie, bo sprzątam. A muszę im troszeczkę posprzątać. Mimi, może pomożesz sprzątać, co? Kocie?
Zielone części, które nie zjadły, też trzeba wysprzątać, bo bardzo szybko przerabiają się w kompost, śmierdzą. No i ładnie też niestety nie wyglądają. Ale nie wzięłam ci, został tam arbuz. Macie tutaj.
O rany! Mamy małą świnkę morską. A ja nic nie widziałam. Zmieniałam kilka dni temu w środku siano i nie było żadnej świnki. Ale fajna! Jaka śliczna, taka jak tata. Biało-brązowa, ale kapitalna. Ojej! Ciekawe, czy jest jedna, czy jest więcej. Ale super! Brzoskwinie ekologiczne z ogrodu, ale wcinają. Macie tutaj świnki jeszcze owoce, śrutę. One bardzo lubią śrutę. Muszę sprawdzić z ciekawości, ileż tych świniek tutaj jest. Ojej, jakie ładne, cztery maleńkie świnki morskie, jakie śliczne, jakie fajne, jakie piękne, ale one są młodziutkie, jeszcze się trzęsą. O, jedna była taka bystra.
Trzy malutkie świnki zbiły się w kącie i jedzą trawkę, ale jedna jest taka bardzo żywotna, jest podobna do taty i bardzo taka energiczna. Idzie mama do niej.